Coś wam zaprezentuję. Tarau! Siema ludki! Witam was nad jeziorka X. Mamy dzisiaj 11 dzień czerwca 2022 roku. Ja nazywam się Piotr, a to jest kanał PexFish. Tam jest moja łódeczka. Będę łowił sandacze, głównie sandacze. Może też duży szczupak, może okonie. Cały tydzień. Przygodę czas zacząć.
I oto nadszedł czas na tygodniową wyprawę na bezludną wyspę, środek tej pięknej szwedzkiej natury. Ale po kolei, najpierw trzeba znaleźć miejsce na dom. I tu hyc, polanka jak się patrzy. I już się możemy upajać tym cudownym krajobrazem z chaty. No a zaraz za winklem czeka mój sprzęt pływający. To właśnie nazywa się świadomą radością życia. Taki mały, prywatny raj. Samemu ze sobą, ze swoimi myślami przez cały tydzień. Powrót do natury, powrót do korzeni. I wcale nie jest ważne, że łódeczka niewielka i nie aluminiowa, albo że silnik taki mały pięciokonny. Chyba najbardziej liczy się to, co mamy akurat w zasięgu własnych możliwości oraz zdrowie, chęci i czas na realizację własnych planów. Bo prawdziwe szczęście jest wtedy, kiedy sami je stworzymy. No więc tak, dom gotowy, ja gotowy, łajba gotowa, to chyba pora na pierwsze polowanie. Jak najbardziej, ale najpierw trzeba coś wrzucić na ruszt.
Dziś jest czas na kiełbaskę z grilla. To są kiełbaski, a to są bułeczki. I polska musztarda. Wypas. No i tak, trzeba by było pokazać, na co się łowi. Tu wiszą jakieś przynęty. Tam jest mój dom oczywiście. To jest jezioro. To są sprzęty elektroniczne. A tu są moi przyjaciele. To jest kastowo, a to jest wertykalnie. Co my tu mamy jeszcze? Okoniówkę. Tam jest pudełko okoniowe. To jest wert. A to są te dwa kasty, o których mówiłem. Takie rzeczy się dzieją. Pierwsze koto za płoto, słuchajcie. To jest pierwsza rybka. Nie nagrałem samego brania. Szkoda, szczerze mówiąc. No ale sandacz. To nie kulawy sandacz.
No. No i zobaczcie. Takie sandaczysko. 7,5 w rozmiarze. Całkiem przyjemny. Popłynie zaraz do siebie. Super. Hej do. Ha! Ho, ho! Jest. Uuu. Jak szczupak. Walczy. Ale co to jest, się okaże. Nie, sandaczyk. Dostał podbródkowo. No chodź, malutko, chodź, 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 chodź.
Gdy zobaczyłem tą konkretną rybę, stwierdziłem, że najpierw spróbuję zaprezentować jej przynęty z kasta. Wiecie, czasem tylko taki jest sposób na te bardziej płochliwe stworzenia.
Nie podnieś się. Nie podnieś się.
Nie to nie. Czyli czas na werta.
Jest. Jest. Petarda, petarda. <laughs> Opa. I zobaczcie, o zachodzie słońca. Piękny sandaczyk, 78 cm. Płynie do siebie. Czego tu więcej chcieć? Słuchajcie, sandacze biorą. Zachód słońca. Piękna rybka. Coś wspaniałego. Super. Wracaj do siebie. Hej do komps.
No w sumie tak, słuchajcie, że fajnie by się pospało, ale na wyspie jest jakiś nadgorliwy ptaszek, który co minutę musi swoją śpiewkę nocną odwalić. Posłuchajcie.
Alarm. I tak co minutę. I co? Śniadanko w najlepszej możliwej scenerii. Dzień drugi. Poznajcie moich przyjaciół latających. Jętki. Jest, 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 jest. Ale walnął. Uff. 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 Jest, jest, jest. Na petunie. Piękna ryba. O! Ale ryba, zobaczcie to, jaki zielony. <laughs> 96 cm. Leży, odpoczywa u mnie na taśmie. Proszę bardzo, 9,6. Wracaj do siebie, maluszku. Dzięki za walkę. Poszedł. Deszczyk, deszczyk, deszczyk. Był czas na obiadek, czas na kawkę. Piździ za oknem. Ale też jest godzinkę, max, mówili. Uwierzmy im. Bo chce mi się płynąć znowu. A, bo mnie się rozhula, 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 rozhuśta. A potem już przejdzie, mam nadzieję, i będzie bezwietrznie, bezdeszczowo. I będą rybki. Oby. Życie kemperskie. Coś wspaniałego. Czemu nie robię tego częściej? No, takie cuda też się dzieją, że pada. I co zrobić? Trzeba rzeźbić dalej.
Ładna ryba. Nie wiem, czy kamera wytrzyma. A, szczupak. To za bok, dlatego. <laughs> Za bok dostał. Dlatego tak rwał chłopak. Zielenina.
Jak on wziął? Panie boczna zieleninka. No ale nie, w pysku ma. Szczupaczek 86. No zobaczcie, w tej pięknej krainie przyszło nam żyć. Po deszczu zawsze jest słoneczko. Tam jest zachód, którego już nie widać. Coś fantastycznego. Super, nie? Boże, taki sandaczyk tylko? Łorany, ja myślałem, że jest on dużo większy. O Jezus, taki to do jedzenia jest. Zobaczcie, całą gumkę. Pewnie, że jednak. <laughs> Super, super wyplułeś. Zobaczcie, namiot się kładzie. Takie to cuda tam idą. Muszę się chwilę schować w namiocie. Jeżeli się nie położy chłopak. Oj, oj, oj. Kiepsko to wygląda. Damy radę. To musi poczekać te 15 minut, aż to przejdzie.
I tu jestem zobowiązany udzielić kilku słów wyjaśnienia. Mianowicie te czarne pływające pasy lub migotanie na ekranie mojego echa jest związane z różną wartością FPS na urządzeniach, czyli po polsku różną prędkością wyświetlania zapisu wideo. Wcześniej wszystko działało poprawnie. Niestety przed samym wyjazdem zrobiłem sobie update'a ekranu, no i wyszły takie krzaczki. Najgorsze, że niemożliwe to do ogarnięcia postprodukcji, bynajmniej dla mnie.
Jest, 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 jest. O! Jest, jest. Jest, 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 jest. Jest, jest, jest. Ale walno. Jest piękna ryba, słuchajcie, piękna ryba jest. Jest. Ale ryba. Uch.
O, jest, jest, jest! Ale było trochę paniki, słuchajcie. Nie wiedziałem, jak on długo się utrzyma tutaj na powierzchni. Ale jazda. Ale piękność, ale piękność. Chodź, chodź, chodź. Chodź do taty. Chodź, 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 chodź. Ale jest. Ale piękna ryba. Ale piękna ryba. Ho, ho, ho. Normalnie szczęście nie zna granic. Super. No zobaczcie na tą piękność. Malina, malina. Widzę, że dozbrojka jest urwana nawet. Nieźle. No nieźle. Jaki jest duży? 93. Zaraz go jeszcze zważymy i wypuszczamy dziadka małego. 8. 8. 8,30. 8,30 razem z tym podbierakiem. Catch and release. Hej do! Jest, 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 jest. Kolejny, kolejny duży sandacz. Ja pierdzielę. Co się dzieje? Co tu się dzieje? Następne bydle. Nie, to szczupak jest. Pajki. Uhu. No coś niesamowitego. Zobaczcie. Jaki pajki. A, 90 plus. Ojej. Już gotowy jesteś? O, delikatnie. O, ryba po rybie. Napłynięcie, strzał. O Boże. Nie wierzę. Po prostu kurde nie wierzę, co się dzieje. Co się dzieje? Zobaczcie. 102. Bye bye. Hej no.
Jak to się, słuchajcie, mówi, do 3 razy sztuka. Dwie noce z rzędu się nie udało. Brały, ale nie zapinały się, albo ja sfrajerowałem i za słabo zaciąłem. Duże ryby. To teraz ten już się udał. Z kumplem i zielonym szczupaczkiem. Wypaśny, wypaśny wieczór. Tak mogę powiedzieć. Wypaśny wieczór. Super. No i zobaczcie, jaka sceneria. Sandacze się pokazują na echu moim. Tam jest łysy w pełni. No i przynęty, na które próbujemy. A tam gdzieś zachodzik. Już zaszło. Jest po 22. Takie klimaty sandaczowe. Ach, nie wiem, czy coś będzie widać na kamerze. Ale było potężne walnięcie. Nie wiem, czy to nie szczupak przypadkiem. Obrócił i przywalił. Uff. Co to jest? Tak, jedak, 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 jedak. O, ale mi chlapnął. O Jezus. No nie wiem, czy cokolwiek będzie widać, ale wierzcie mi na słowo, że padł kolejny szczupaczek, taki 85, coś plus minus. Księżyc w pełni. No ja zaraz się zwijam, jeszcze z pół godzinki spadam. Pół do 12. Tak jasno.